Siemano, witam was po raz kolejny w The Binding of Isaac Repentance. W cholerę dawno nas tu nie było. Na tyle dawno, że wyszło Repentance Plus. Co prawda, może dla was to nie było takie niedawno, ale dla mnie, przynajmniej na naszym save'ie, było to <laughs> bardzo dawno, bo nie nawet czy to nie było gdzieś w wiosnę nawet tamtego roku. Więc sobie wracamy. Eee, Repentance Plus wyszło, będziemy sobie grali, nie gram już na żadnych modach ze sprawy na to, że tak jak mówię, jest to The Void, czyli item Apollyona dostał reworka. I Apollyonem jeszcze nie zdarzyło mi się zagrać, tak przynajmniej nie pamiętam. Może raz zagrałem, ale to nie tak za dużo, więc zagrajmy sobie Apollyonikiem, bo... Ty, ja w ogóle Isaaca to grałem na padzie, czemu ja w ogóle pada sobie nie naszykowałem? Dajcie moment. Tak dawno nie grałem w Isaaca na padzie, biorąc pod uwagę, że wyszło Repentance Plus, że <laughs> zapomniałem go szczerze po prostu podłączyć. A więc lecimy. Z tego co wiem, bo no, oglądałem kilka filmów, Apollyon dostał buffa pod względem tego, że Void teraz jest tańszy, w sensie, że oryginalnie Void potrzebował sześciu jakby charge'y. Teraz jest to tylko cztery. Nie pamiętam, chyba jakieś dodatkowe buffy dostał, chyba że to dla wersji Tainted jego. Nie jestem pewien, bo no Tainted wiem na pewno. Tutaj wiem, że na pewno koszt spadł i może jakieś drobnostki, ale nie jestem pewien. Bo not gonna lie, Apollyon przed Repentance Plusem to była postać, którą najmniej lubiłem z wszystkich. Jest tych postaci około trzynastu chyba? I Apollyona nawet bym dał niżej niż Jacoba i Esau, który jest w cholerę ciężki. Naprawdę, Apollyon był dla mnie według, przynajmniej według mnie był to po prostu podstawowy Isaac z H P Downem i przedmiotem aktywnym, o którym właściwie zapomniałem korzystać. Korzystałem go z niego chyba wyjątkowo. O, jest bomba, będę mógł sobie tamte Tainted Rocky wysadzić, więc to bardzo dobrze, biorąc pod uwagę, że dostałem tak głupio w mordę. Pyk.
Kurde, który to jest w sumie odcinek, biorąc pod... O, mister Mega. Dzięki. Nie wiem szczerze, który to by... Który to jest odcinek, biorąc pod uwagę to, że ja mam już Apollyona, Mega Szatana i tyle rzeczy w ogóle odblokowanych, takich no. E, przez przypadek bombę wydrop... Nie, popieprzyły mi się klawisz, znaczy klawisze, guziki. Fuck. Dodatkowy kluczyk na szczęście. Lemon Mishap wiem, że jest lepszy, więc go po prostu voidnę. Ogólnie muszę przyznać, że też troszeczkę dawno nie nagrywałem, a to ze sprawy na to, że miałem taki... Pierwotnie byłem chory, później miałem taki koch... taki wspaniały kaszel, przez który się dusiłem totalnie, że ledwo co mogłem mówić. A później znowu byłem chyba chory i w sumie teraz mam katar jeszcze. False P H D. Muszę wziąć, bo inaczej będzie poranie. Co tam? Speed down. Użyję, biorąc pod uwagę, że to damage up. Będę Magdalenką. Jestem w sumie też... O! No i kurde, to jest dobry przedmiot aktywny. Będę miał z niego, ale... Czy ja się wywalę? Jestem na dobrej drodze do tego. To jest bardzo dobry przedmiot aktywny, ale nie wiem, czy chcę go za Voida wymieniać. To będzie trochę głupie, jak główna, główny atrybut jakby Apollyona, a ja go se wywalę w pierwszej... Na pierwszym piętrze w sumie, nie? Basement jeden. Latanie w sami... Ale latanie! Plus... Jakbym mógł to zwojdować i by to normalnie działało. Curse of the Lost, miło. O nie. Nie, nie, nie. Okej, pół, pół serduszka. Może być, nie będę miał już takiego stresa, że zginę na one shota. Nieważne. Nie, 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 nie. Nieważne. Dawno nie grałem w Isaaca na padzie, więc będę miał skill issue. Więc polećmy sobie jeszcze raz. Fajnie by było, gdybym od razu zdążył na boss rusha, biorąc pod uwagę, że im mniej tych boss rushów zostanie, tym będzie dla mnie lepiej, bo nie będę musiał tak to ciągle patrzeć na te boss rushy. Boss rushe.
Nie, nie biorę tego. Wiem, że to jest przedmiot aktywny, który sp- sprawi, że będę miał ostrą fazę. Ale nie mam jak tego zebrać, a voidować tego nie będę, bo przy każdym tak to użyciu voidu będę na fazie. Coś ciekawego? Nie, void. W ogóle to jest pierwszy odcinek z Isaaca w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, nie? A tych odcinków nie ma jakoś za wiele, więc muszę przyznać, że jest dobrze. Ogólnie jak jutro nie będę już miał tak totalnie tego kaszlu czy coś, bo jeszcze dzisiaj mnie trochę trzymał, to myślę, że nagram jakiegoś rafta czy coś. Bo Terrarię ogólnie mam nagraną, ale jeszcze tego nie montowałem, bo i tak ja wiem, że to będę chciał dograć, bo tam się nic nie dzieje. Uuu. Uuu, nie, no nie znowu. I teraz zginę od tego, prawda? O, blisko było. Nie. Stres. Nie. Nie. Dobrze mi idzie tym Apollyonem. Nie lubię, więc to po prostu zwojduję. O, dostałem dwa statapy. Dostałem range'a i lucka. Nie są jakieś to wspaniałe statapy, ale still dwa dostałem chociaż. O, o luck up kolejny. Wspaniale. Bardzo. Szczególnie, że nie mam żadnych przedmiotów, a moje statystyki to cholerny range up i jeszcze jeden luck up. Wdzięcznie już dostałem w mordę. O ja pierdzielę. Czy ja chociaż będę miał jeden szczęśliwy run dzisiaj? Kolejny luck up. Planuję na zdobyć, żebym przeszedł do boss rushu, tak? Oj, to będzie ciężkie. Ojeju, ile bomb. E, tu nie ma secret roomu. Tu też nie. Też nie. Tu jest kamień z X-em, więc go wysadzę. Jest Soul Heart, więc nie zginę na one shota. Nie, tu nie może być. Tu w lewo? No, jedyna chyba możliwość była. Że się trafił kolejny luck up. Ja nie wnikam. Do sklepu wejdę, chociaż i tak pewnie stamtąd nic nie wezmę. Kluczyk na promce? Jednak wezmę. Okej. Nie trafił się jakoś ciężki ten, bo... Wdzięcznie.
Nie trafił się ciężki, ale i tak dostaję jak nie wiem. Ja pierdzielę, skill issue mam tym apollyonem. H P up plus Bone Heart. Normalnie bym to zwojdował, ale ten Bone Heart, żeby nie tracić szansy na Devil slash Angel Room. Przyda się. Co my tu mamy? Soul Hearty, Pillsy, Bombs are Keys. Nic. Speed up. Okej. Coś w końcu, co mi pozwoli jakkolwiek coś zrobić. Soul Hearty, żeby przeżyć. Speed up, żeby unikać lepiej, I guess. Te, tym razem na basement dwójce. Kolejny pills. One makes you larger. Nieźle. O ja pierdzielę, co jest? Nie. No i na cholerę mi był ten jeden Soul Heart. Jak straciłem go owalony. A, niech będzie. Monety. Ja pierdzielę, zaraz Bone Hearta stracę, nie? Ale skill issue. Oj. Mogłem tego Soul Hearta nie brać. Monstros, chociaż tyle. Nie jest taki ciężki boss. Czas wejść do Devil Roomu, dostać jakąś dobrą rzecz, mieć tylko Soul Hearta, przez co się wypieprzyć. No chyba, że nie będzie nic tam ciekawego. Tears up. To jest w miarę git, ale nie chcę. Nie. O, Range up i Tears up. Uuu, w końcu jakaś soczysta, soczysta fala Soul Heartów. Przynajmniej cokolwiek więcej niż pająki. Kolejny luck up. Luck piątka. Nie wiem, na cholerę mi tak wysoki luck, ale okej. Ale okej. No. Justice. Nie to użyłem. Okej, mogę te dwie monetki zdobyć, tak to jak są za darmo. Na cholerę brałem tego Bonehearta. Oh my god.
A, przeżyłem i tak złoty klucz, to dobra. Co ja w sumie voidowałem? Pod początek Knockout Dropsy chyba? Bo po prostu z osobistej jakby preferencji tego przedmiotu nie lubię. I teraz Kidney Bean. Super, same dobre rzeczy. Boss, niech będzie. Ciekawe, czy będzie chociaż jedno piętro, tak to, na którym nie dostanę. Damage up i speed up. Dobra. To jest już coś porządnego. Mogę wejść. B F F. Nie mam tego, żadnych familiarów. Store upgrade level dwa. Spoko. Tearsy i damage up. Damn, to jest stonks akurat. Szczególnie za The Wiz. Dobra, hop. Jeszcze się wyrabiam na boss rush, ile? O, ale to tak dużo czasu nie mam jakoś. O, Eternal Heart. Jakbym się teraz pośpieszył, to może, ale nie sądzę. Tu wejdę. Może coś ciekawego? Okej. Hierophant. Mylą mi się cały czas klawisze. Znaczy guziki. Cały czas. To jest trigger chyba. Ja cały czas zamiast prawy to lewy trigger. Kuźwa klikam, no. O, muchy już one-shotuje. To jest coś. Ghost Pepper z szczęściem piątką. To jest bardzo dobre. Ghost Pepper to chyba tier czwórka nawet. Bo kiedy wyszedł Repentance, Ghost Pepper to był taki game break z Perfection. dziesięć szczęścia i rozpieprzał. Ten item rozpieprzał całą gierkę. Taki O P był na początku Repentance'a. Później dostał swoje ba-, te nerfy, że mniejsza szanse i tak dalej, przez coś nie jest aż, aż taki dobry, ale to, to nie jest rzecz, że to nie jest dobry item, to jest bardzo dobry item, po prostu no zmniejszyli rzadkość jego strzelania, nie? Już nie ma stuprocentowej szansy, tylko chyba pięćdziesiąt procent, ale still to jest bardzo dobry item. Wooden Nickel.
Wezmę przy każdym użyciu, będę monetkę se generował, czemu nie? Jaki czas? O, lecę. Nie, chyba nie zdążę. Nie wydaje mi się. Jeżeli miałbym tego Emperora, to może i jeszcze, ale jak ja mam dwa C piętra jeszcze do przejścia, to nie. Czy ja mogę trafić? Dziękuję. Devil Room. Mogłem wziąć na odwrót, bym stracił chyba mniej, ale dobra, niech będzie. Shot speed up. Nie. Takie se. Tu coś ciekawego? Nie. A bo ja Tears Upa dostałem, stąd jeszcze wyższe Tearsy. Two of Clubs. No, nie było po... Nie, zrąbałem. Nie powinienem po to iść. No, czy ten niebieski ogień może się w niego zrespić, a nie gdzieś tu z boku cały czas? I tak już dostałem, to tam mniejsza. Dobra. <clears throat> Półtora minuty na C piętro. Nie sądzę, ale może przy jakimś dużym szczęściu. Czy ja mogę... No właśnie. The Waiver. Nie, no nie zdążę. Ale Wumba chociaż przejdę, biorąc pod uwagę, że dostałem waiver. <coughs> Dwie bomby. Nie, musi być mama mega w tym sklepie. Nie zdążyłem po prostu. Było już git. Ale i tak bym nie zdążył, no nie oszukujmy się. Zrobiłem z... Jak ja już byłem dopiero w tych, w case'ach chyba czwórce na szesnastu czy tam już prawie siedemnastu minutach. Na. O, nie mam kluczy. Fajowo, bo akurat Secret Room jest tu po lewej. A, no i tak, grid na sam koniec, to tam. Co za różnica. Hierophant. Użyję przed bossem centralnie. Nie wiem, troszeczkę mi to zajmie, zanim się przyzwyczaję znowu do kontrol kontrolek na padzie. Dobra. Nie, nie, nie zbieram tych monetek, nie wiem po co.
Leży, a tutaj. Nie. Damn! Kolejny Tears Up i kolejny Damage Up. Może na Lamba by się poszło, jak mam Waver. Jest Sacrifice'u. Proszę, jakiś H P. Więcej się nie zbijam, bo inaczej stracę moje wszystkie kontenery zdrowia. O cholera. Eee. Spear of Destiny. Wezmę Kipisa. O cholera, trzy Soul Hearty, miło. No, ale już nie ma czwartego. To teraz te wszystkie Soul Hearty plus dodatkowo czerwone zdrowie zbiję, to może mi się spłaci. Może dostanę więcej Soul Heartów plus może jakiś dodatkowy itemek. Teraz będzie teleport. Wiedziałem. Rosary. Tearsa plus trzy Soul Hearty. Spoko. Na co mi tyle monet? W sumie nie wiem, po co ja to w sumie zbieram też, nie? Wezmę se fragment. I ten drugi spróbuję jeszcze ten <clears throat> zwojdować. Tearsy. Damn, i luck up. Dobrze, czym więcej lucka, tym bardzo fajnie. Ja nie będę narzekał, szczególnie ze sprawy na to, że mam Ghost Peppera, nie? Mój jedyny item, który mnie tu kieruje. Arcade. Po co ja w sumie tu wchodzę, nie wiem. Nie pomyliłem tym razem. Wdzięcznie mam dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć monet, super. Ledwo co wydałem, nawet nie wiem, czy cokolwiek wydałem w tej gierce. Okej. Nie idzie jakoś ile. Użyłem Voidu przez przypadek. Okej. Coraz lepiej mi idzie, widzę. To trzech razy sztuka, nie? Ja chciałem tutaj w ogóle streaka chyba jak najwyższego nabijać, jak mogę, nie? To widzę, że po powrocie Apollyonem to się popisałem. Karta tu gdzieś jest jakaś, której nie mogę zebrać. Dawać.
Dobra. I nie ma Devil Roomu. Czyli musimy wejść do Curse Roomu, bo inaczej jest już niestety poranie. Oczekiwałem więcej, ale chyba nie będzie. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Wy sobie jaja robicie, prawda? To jest tylko głupi żart. Ja pieprzę, nie no kurwa. What? What the fuck? Otworzyło mi się? No way. Co? Nie wiem, nie będę wnikał, ale jednak nie kończymy. Ipecac. Smelter. What the fuck? Eee... Gapi? Okej. Milutko. O, Lucky to. Okej. Dzięki. Może będzie kawałek negatywu, ale nie wiem. Znaczy, no będzie kawałek negatywu. Na ogół może będzie nega... Mogę coś, coś z tego ciekawego jeszcze wyciągnąć. Nie! Okej. No, to, to jeszcze se poławczymy. The Stars. Może coś ciekawego się wydarzy, ale to użyję tego po bossie. Nie będzie. No, troszeczkę z takim leciutkim opóźnieniem, ale to tam mniejsza. Leży. Nie, nic ta karta, nic, nic ta karta ciekawego nie dała. Ale dobra. Albo już negatyw, albo kolejny kawałek negatywu, co znaczy, że już jesteśmy o jeszcze jeden krok bliżej i nie będziemy musieli walczyć o ten Dark Room, tak? No teraz to już na pewno dzięki wielkie za obejrzenie. No i tak. Locust of Pestilence.
Nie jest to jeszcze negatyw, ale już coś czuję, że następnym razem już raczej będzie. A więc dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinku. Jeśli wam się spodobał, dajcie znać. Nie wiem, możecie napisać komentarz, zostawić łapkę w górę czy coś. Nie wiem, co mam więcej dodać. Ja cały czas jestem w szoku. Em, nagram jeszcze jeden odcinek z Isaaca, który pewnie się znowu pojawi za rok. Tylko dlatego, że actually mi się bardzo przyjemnie grało w tego Isaaca znowu. Ale bez zbędnego przedłużania, dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego. Cześć!